Hej! Kontynuujemy wieczorne rozmowy, to znaczy ja kontynuuję wieczorne rozmowy, bo bardzo dobrze mam się tutaj u Beaty, w tym pięknym salonie, szczególnie, że już jest cisza, ciemno i ja już pewnie wiesz od kilku odcinków, że otulona tym półmrokiem czuję się bezpiecznie, trochę jak taka kicia w kocu. Łatwiej mi się wtedy skupić na tym, co chcę powiedzieć. Miało być o depresji, więc tak trochę tanecznym krokiem przejdę w tym kierunku. Depresja, agresja. Po pierwsze, nie jestem psychologiem, więc nie będę się tutaj wynurzać, w jaki sposób depresja na nas wpływa, co się dzieje w układzie nerwowym. Choć nie bez kozery poszłam na studia podyplomowe Uważność i Współczucie i między innymi mam już w sobie praktykę, którą dzielę się podczas sesji indywidualnych, w tym jak radzić sobie z przeżywaniem emocji, jak się uelastyczniać, jak zmieniać sposób myślenia, jak sobie radzić z natłokiem myśli i właściwie z tym, co powoduje, jakby zwiększa nawrót takich stanów depresyjnych. Ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj o tym, co jakoś tak też w ostatnim czasie bardzo mocno doświadczyłam i tym się chciałabym podzielić. Agresja. Kiedy ciężko nam jest ją tak poczuć, że jest to nasza jakość, że ona nie jest na właściwym miejscu, że nawet jak już jesteśmy tego świadome i zdajemy sobie sprawę, że warto czasami stanąć za sobą, wyrazić swoje zdanie, szybciej zorientować się, że jesteśmy złe i nie bać się okazać swojej złości, nie bać się tego, że czasami możemy być nieprzyjemne, niemiłe, bądź nawet kogoś zranić, to może być to rzeczywiście pewien wysiłek, ponieważ wszelkie historie rodzinne, te huśtawki, ofiara, sprawca, te różne trudne jakości, te skutki tych idei, które spowodowały, że no albo jesteśmy tacy bardzo ulegli, takie ofiary, albo tacy no, trochę przemocowcy. To wszystko prowadzi do tego, że jeśli dzisiaj jest to Twoim udziałem, masz trudność ze zintegrowaniem tego, czujesz, że swobodnie nie jesteś asertywna, że pewnego wysiłku, naprawdę wysiłku, takiego sprężenia się w sobie i potem długiego czasu odreagowywania kosztuje Cię postawienie granic, powiedzenie nie, takie no, niezgodzenie się z ogólnie panującą opinią, a już co dopiero z jakimiś przepisami czy zasadami, które są dla Ciebie niekorzystne.
To napłynęło w relację rodzic-dziecko. To wystarczy, że tylko teraz tak naprawdę weźmiesz ten głębszy oddech i sobie poczujesz, że twoje ciało doświadczyło przemocy. Może to była nadopiekuńczość mamy, może to była kontrola taty, może to był pomysł babci, by wychować cię na dobrego człowieka, a to oznaczało pewien pakiet zachowań, wyobrażeń na temat dziecka i robiono to jeszcze z informacją, że to jest dla twojego dobra. No to jest taki, ja się tego czepiam, bo to była historia, która jest obecna w mojej rodzinie i jest to naprawdę trudne do przeżywania, kiedy jest się dzieckiem. Potem jako dorosła kobieta trochę trzeba się w tym zwijać, żeby zgodzić się na bycie agresywną. Czemu? Bo nie lubię siebie takiej, tak? To jest coś takiego, ja tego doświadczyłam. Ja schowałam się, opancerzyłam się, nie wiem, pochowałam się, tu część się schowała w głowie, część odcięła od ciała, część chciała być grzeczną dziewczynką, no bo kurczę, okazywanie złości kończyło się jeszcze większą przemocą, czyli na przykład laniem, krzykiem, takim ukaraniem, odmawianiem kolejnych potrzeb, zmianą pewnych ustaleń. No, tu jest całe spektrum tego, w jaki sposób mogłaś odczuć tą przemoc. Czasami mogło to być również całkiem dosłownie, czyli mogłaś się urodzić w rodzinie, w której któryś z rodziców miał ciężką rękę bądź emocjonalnie, perfekcyjnie podcinało jakąkolwiek pewność siebie i wartość małego człowieka. Również pozostawienie samemu sobie, bez wsparcia emocjonalnego, czy w zaprzeczaniu emocji, które się dzieją. To jest też przemoc. Jakkolwiek ona się wyraziła, zawsze skutki są te same. Czyli czytaj, jeśli gdzieś tam kiedyś pozabijali się, bo najechał sąsiad na sąsiada i popalili sobie chałupy, pogwałcili, pozabijali, pokradli krowy, pojechali, to my dzisiaj przeżywamy, bo powiedziałabym, z tą samą siłą energetyczną, czyli takie same skutki wywołuje to w naszym ciele, a jednak sytuacja może być taka, że no, nam przyszło doświadczyć to jednak na przykład w rozdrażnieniu mamy, w jej nieobecności, w tym, że tata po prostu miał jakiś pomysł na ciebie i konsekwentnie się go trzymał, zresztą z jakąś tam satysfakcją, że mu się udało. I to mogła być nasza przemoc. Kontrola, emocje, ciche dni, niestabilność emocjonalna, nieprzewidywalność emocjonalna rodzica.
Więc kiedy boimy się przyjąć swojej własnej agresji, bo boimy się tej części siebie, boimy się używać tej jakości, to tak naprawdę to jest trochę tak, jakby czuć wtedy powrót do kontaktu ze swoim zagrożeniem, z tym, co było trudne. Więc kiedy tego unikamy, a sytuacja i relacja, bo co zrobi życie? Życie nam będzie podsuwało osoby, będzie nam podsuwało sytuację, abyśmy mogły to, można powiedzieć, odkodować, przeżyć. Czyli jakby życie cię będzie prowadziło ku temu, byś stawiła czoło i przełamała tą passę na przykład zastraszenia, żebyś była gotowa przejawić tą jakość, czyli na przykład uznać sprawców, to tak się czasami mówi w slangu ustawieniowym, uznać sprawców, czyli uznać taką jakość, to co mówiliśmy na przykład w poprzednim odcinku, że tak, jakością agresji, agresorom, przemocy, którą gdzieś widzimy w świecie, to jest jednocześnie tak naprawdę podjęcie tego w sobie. Czyli będziesz spotykała sytuacje i relacje, w których nie tylko jest ważne, co za tym stoi, ale również czego wymaga ta sytuacja od ciebie. I ona może wymagać, na przykład jeśli jesteś w tym ruchu ofiary, jeśli doświadczyłaś w relacji z rodzicami tego i twoje ciało pamięta siebie jako ofiarę, to potrzebujesz sięgnąć po złość, agresję, powiedzenie nie, powiedzenie dosyć. Nawet jeśli na początku to kosztuje cię ogromnego wysiłku. Świadomość to jest pierwsze, masz świadomość, trenuj, nie wycofuj się, zrób to. Po prostu to zacznij robić. To nie musi być, agresja nie oznacza, że trzeba robić przemocowo, choć możemy mieć taki schemat w sobie. Pamiętaj, że im mocniej masz w sobie tak, które oznacza otwieram swoje granice, pozwalam się czemuś zbliżyć. Czyli na przykład wyobraź sobie, że podchodzi do ciebie człowiek, któremu mówisz tak i wytrzymujesz to, że podchodzi blisko, ale kiedy powiesz nie, to mówisz to, jak to się mówi, z brzucha. Że kiedy spojrzy na ciebie, tak naprawdę gdybyś nawet nie wypowiedziała tego, to się czuje. Każdy, że tak powiem, normalny człowiek to wyczuje i zatrzyma się. Przemocowiec może próbować iść dalej. Załóżmy, że to jest taki test życiowy i spotkasz osobę, która niekoniecznie respektuje cudze granice, jeśli ma taki fan, to wtedy bądź gotowa użyć przemocy. Czasami to wystarczy. To jest, wiesz co, to nie jest tak, że życie nam każe po prostu wziąć baseballa i przyłożyć. Rzadko się tak zdarza. Tak naprawdę, jeśli w swoim ciele poczujesz tą gotowość Mogę to zrobić. Mogę się stać taka jak ci, którzy dotąd przyprawiali mnie o gęsią skórkę, o mdłości. To zaczyna puszczać. Zaczynasz mieć w sobie taką siłę, że wiesz, jeśli w kolejce pchnąłby cię jakiś osiłek 3 razy większy od ciebie i taki, który zmiótłby cię, wiesz, wzrokiem, to jeśli ty masz taką gotowość użyć tej jakości tych wszystkich osób, które gdzieś były wykluczane, potępiane, bądź no, jakby skorzystać z tej jakości choćby mamy, taty, jeśli to są takie bliskie relacje. Tutaj na przykład wiesz, że była przemoc. Że możesz być podobna do ojca lub matki również w tym, że nie jesteś wcale lepsza. Uwaga! Osiłek zaczyna to widzieć w twoich oczach, a twoje wewnętrzne nie. Albo jestem gotowa, tak? Nie wiem, może mnie zmieciesz, ale po prostu uważaj, tak? Jestem gotowa. To zaczyna puszczać i w tym momencie, wiesz, ktoś powie, dobra, odpuszczam, tak, wychodzę. Tak jest na przykład z psychopatami, gdzie jest, ja już teraz nie będę pamiętać nazwiska, ale kiedyś taki artykuł żeśmy czytali o człowieku, który pracował z psychopatią i właśnie między innymi opisał taką sytuację, kiedy człowiek będący w specjalnych służbach, tam gdzie teraz wysyłają żołnierzy na wojnę, tak, spotkał się w takich zwykłych okolicznościach, bar, knajpa z rodziną, ze znajomymi. No i oczywiście weszła jakaś inna grupa tak zwanych osiłków, którzy no, bardzo fajnie się bawili, ale zaczęli tam jakieś przytyki kierować, że coś im się nie podoba, nie tak się odzywają, za głośno się śmieją. Ci oczywiście, którzy byli z przyjaciółmi, z rodziną. Wystarczyło, że ten człowiek wstał, miał w sobie coś takiego. Co się czyta podświadomie, to nie jest tylko tak, że musisz wyrazić to słowami, żeby ktoś to zrozumiał, usłyszał. Nie. Emanujesz tym. Podszedł, powiedział spokojnie, że chcą jeszcze tutaj zostać ze swoją rodziną, czy coś w tym stylu. Sprawa się rozeszła. Kiedy pracuję z mężczyzną, albo pracuję czasami, mam też możliwość pracować będąc reprezentantem, więc czuję tą jakość, to to jest coś takiego, jestem gotowa, lub jeśli jestem mężczyzną, jestem gotowy na starcie z całym ryzykiem tego, że może stać mi się krzywda, ale również z całym ryzykiem tego, że mogę skrzywdzić kogoś. I w tym momencie na przykład jedziesz autobusem, patrzy na ciebie ktoś, kto wiesz, jest taki, no i co, no i co, no i co? A chcesz w pierdol, a chcesz w ryj? Jeżeli to masz w sobie, to zaczyna działać to w ten sposób. Jak jesteś zestrachany, to to będzie narastało. Jest duża szansa, że przynajmniej skończy się na jakiejś wymianie nieprzyjemnych słów. Nazwijmy to tak bardzo ładnie. Ale jeśli masz w sobie tą gotowość, że nie. Mówię tak twoim jakościom, ale też mówię tak, mogę stanąć w tej jakości. Jak trzeba będzie, to spuszczę ci łomot.
Napięcie opada. Dotarło do ciebie, zaczyna się w twoim ciele układać we właściwych miejscach, w polu rodzinnym, rodowym. Ty tego nie widzisz, ale tak naprawdę wtedy zaczyna się to harmonizować, można powiedzieć. Podjąłeś to w swoim życiu, podjęłaś to w swoim życiu. Więc naprawdę warto robić ten wysiłek. Czemu? Bo kiedy odmawiasz sobie, kiedy stajesz w wielu sytuacjach, w których nie w zgodzie z sobą, nie mówisz tego, co myślisz, nie dajesz sobie przestrzeni na swoją złość, nie powiesz, że nie zgadzasz się na to, żeby ktoś się do ciebie w ten sposób zwracał, odzywał, śmiał, żartował. Czyli krótko mówiąc, gdzieś w tobie to gęstnieje, ale na to nie reagujesz. Jeżeli jest to jakaś relacja, w której jesteś zależna, jak na przykład w pracy. Kiedy wydaje ci się, że ze względu na podjęte zobowiązania i ryzyko utraty pracy nie powiesz szefowi czy szefowej, nie, proszę się do mnie w ten sposób nie zwracać. Proszę, może nawet nie proszę, to jest w którymś momencie, wiesz, na przykład zdecydowanie, ile jestem w stanie wytrzymać, jak długo jestem w stanie wytrzymać i w którymś momencie jednak przynajmniej mieć świadomość i uczyć się reagowania, znaczy uczyć się przeżywania swoich emocji, czyli na przykład swojej agresji bez wyrażania przemocy, ale w ogóle ją dopuszczać w sobie. Umieć pomieścić na przykład daną sytuację, w której okej, zgadzam się na to i nie odezwę się do szefa, bo ewidentnie jest to człowiek, który mnie wyrzuci z pracy. Na ten moment na to się nie zgodzę, no ale powiedzmy rok czy dwa jeszcze wytrzymam. Ale ta złość narasta i trzeba umieć, i to jest właśnie, są pewne techniki radzenia sobie z emocjami, z tym, żeby je w sobie pomieścić, by jakby przywrócić pewne połączenia w ciele, po to, by w ogóle to się miało gdzie przetaczać, by się mogło uwalniać, bo w przeciwnym razie wpadasz w depresję. Depresja ma różne odcienie, ale między innymi i takie, że odmawiasz sobie, odmawiasz agresji. Nie umiesz z niej korzystać. Być może jest tak, że chcesz, ale nie umiesz, bo masz coś porozłączane w ciele, bo skutkiem różnych doświadczeń, które szeroko, takim bardzo ogólnym słowem można nazwać trauma, czyli to, co twoje ciało postrzegało jako zagrożenie. A zagrożeniem może być to, że permanentnie ktoś nie zaspokajał twojej potrzeby bycia zauważonym, tak? Albo nie czułeś w dotyku czy w spojrzeniu swojej mamy miłości czy docenienia z różnych powodów. Ale tak właśnie się stało, że nie czujesz dzisiaj swojej złości. Bo mama była nadopiekuńcza i wiesz, że cię bardzo kocha, ale dzisiaj jakoś Nie radzisz sobie z własną złością. Tutaj, wiesz, też niuansów i aspektów może być wiele. Zawsze to przymierzam konkretnie do osoby, która się u mnie pojawia. Wyciągamy tą niteczkę jej indywidualnej historii, twojej historii. Ale depresja. Depresja jest jednym z aspektów depresji jest właśnie powstrzymana agresja. Boisz się tej fali wściekłości, która jest w tobie, tego, że po prostu czasami to jest mógłbym zabić, mogłabym zabić. Że jak mi się to uleje, to wydaje mi się, że no mogę zrobić krzywdę. Tak, to jest taka siła, ale nie zawsze kończy się tym, że zrobisz komuś krzywdę. I być może jest do przeżycia, do skierowania się do osób, nazwijmy to z przeszłości, tak? Czyli do sytuacji, do miejsc, do relacji, to się mówi z dzieciństwa. Czasami trzeba skierować uwagę w miejsce i w relację, o którą faktycznie chodzi. Czyli jeżeli ja mam w sobie złość do mamy, mimo że ją kocham, a nawet pomimo tego wszystkiego ją kocham, no, czasami jest tak, że po prostu owszem, czuję tą złość, ale już nawet nie przyznam się, że kocham. Ale często depresja to jest taka właśnie, że nie mamy zgody na to, żeby widzieć, jak jest. Nie mieści nam się w głowie, że ktoś, kogo kochamy, najbardziej na świecie, od kogo zależy nasze przeżycie, dla którego bylibyśmy gotowi się pokroić w plastry, zrezygnować ze zdrowia, szczęścia i nie wiadomo z czego jeszcze, że osoba, której najbardziej potrzebowałyśmy, by przeżyć, jednocześnie jest naszym na tamten czas największym zagrożeniem. Nie ma się do kogo zwrócić. Gdzie uciec? Relacja z matką przekłada się na relację z naszym ciałem. Jeżeli ciało odczuwa, to jest niewyobrażalny ból egzystencjalny, no tak bym to nazwała, taki wewnętrzny. Więc trzeba się odciąć od ciała, uciec do głowy. Żyć tylko myślą, ach, jak dorosnę, to nie będę tak jak matka. Ale potem jestem taka jak matka, potem jestem tak jak ojciec. I zamiast czerpać z tego, co mnie wzmacnia i wspiera, to powielam przemoc, powielam agresję, powielam... Właśnie wtedy powielam, takie jeden do jednego, to, od czego się chciałam odciąć. I jeśli nie chcę tego przeżywać, nie lubię siebie takiej, nie mam zgody na tą jakość, a to mi będzie wyłaziło każdym szwem. Ja tu się będę pilnować, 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 aż ktoś mnie doprowadzi do ostateczności. A wspaniałe w tym są dzieci. Dzieci zrobią wszystko, żebyś mogła przeżyć to, co potrzebujesz. Twój chłop, jak cię kocha i ma na jakimś poziomie, na przykład, nie wiem, no, podobną dynamikę, bo historia rodzinna łączy się z historią rodzinną, czyli w parach jesteśmy jak niemalże dwa pucle i dwa ziarna maku.
To on też dostarczy ci, czy tak się będzie układała wasza relacja, że będziecie się nakręcać w tym, byś ty mogła to przeżywać i w efekcie może być tak, że nie chcąc stanąć w takiej jakości, nie chcąc być taka jak on, nie chcąc być taką osobą, nie chcąc kogoś zranić, a tym bardziej jakoś skrzywdzić, popadniesz w depresję. A im dłużej w tym stanie pozostajesz, to po prostu jak sprężyna, coraz trudniej. Każda depresja to jest też rozciągnięcie twojego, to już informacja, twój układ nerwowy nie potrafi przywrócić tak, nie potrafi wrócić tak łatwo do stanu funkcjonowania. Ja to tak trochę mówię w szerszym kontekście, to nie tylko układ nerwowy, to też to, co się dzieje w ciele. Tak jakby pewne kabelki pewnych przepływów nie funkcjonowały. Kiedyś były żarówki z drucikiem, przerwany drucik, żarówka nie świeci. My jesteśmy czasem taką nieświecącą żarówką. Przywrócenie tego połączenia to również odczucie agresji, ale wtedy łatwiej jest, i wrócę teraz do tego, co studiowałam na uważności, współczuciu, medytacją, technikami oddechowymi, pracą z ciałem, umiejętnością właśnie wytrzymywania odczuć z ciała związanych z emocjami, z takim byciem w stanie, tu się dzieje moja sytuacja, tu czuję, że te emocje są na podbiciu moich wcześniejszych doświadczeń, potrafię to utrzymać, nie wywalając całego napięcia na obecnego partnera, dzieciaka, psa czy klienta. I to jest, drogie panie, cała sztuka, by to wszystko połączyć w jedną całość. Na początku jest to pewien wysiłek. Jak pracujemy w polu rodowym, robi nam się lżej i łatwiej, ponieważ to, co na nas napierało, co mamy w swoich przekonaniach, myślach, słowach, w brzmieniu naszego tonu głosu, jak sobie myślimy o sobie i o innych, to puszcza i jest łatwiej zastosować medytację, skuteczniej pracują dla nas techniki oddechowe, lepiej rozumiemy, o co chodzi, jak to przeżyć w ciele, to, co już wiemy i co mamy w głowie z filmów na YouTubie, z warsztatów, z książek i z informacji od koleżanek bądź innych osób, które gdzieś takie informacje nam podrzucają. Więc jeśli gdzieś borykasz się z tym stanem depresji, to oczywiście nie wykluczaj różnych aspektów zadbania o siebie, ale przyjrzyj się też, na co nie masz zgody, czego nie dopuszczasz, z czym się nie zgadzasz, co jest dla ciebie tak bolesne i trudne, że blokujesz być może swoją żywą istotę, jaką jest agresja, że nie pozwalasz wyrazić siebie do końca w zgodzie z sobą. Na zdrowie.